Wstańcie,
Wstańcie, pasterze mili, Boże Dzieciątko w stajence chwili.
Wedle zapowiedzi widzimy się już po nowym roku. Na pierwszy rzut kierujemy się do Mętkowa, gdzie panie z Koła Gospodyń Wiejskich przedstawią swoje najnowsze osiągnięcia, czyli pierwsze miejsce w konkursie kolęd i pastorałek, który odbywa się w Krzeszowicach.
Więc wzięłyśmy udział w jedenastym przeglądzie kolęd i pastorałek w Krzeszowicach. My wystąpiłyśmy tam szósty raz, tym razem online. Tym razem zdobyłyśmy pierwsze miejsce. Jak dotąd najczęściej miałyśmy trzecie miejsce, raz wyróżnienie.
Nasz występ tym razem nagrałyśmy w naszym kościele.
W tym konkursie bardzo zwracana jest uwaga na wymowę, na gwarę, żeby to było gwarą, żeby to były kolendy czy pastorałki bardzo starodawne, a najlepiej z tej miejscowości, w której się y, śpiewa, jak to śpiewano dawniej. Y, stroje, bardzo wielkie restrykcje, jeżeli o to chodzi, żeby był strój codzienny, to codzienny, a jeżeli świąteczny, to wtedy dopiero też jako krakowianki to musiałyśmy mieć długie rękawy, bo w ostatnim konkursie właśnie przez te rękawy zdobyłyśmy dopiero trzecie miejsce zamiast pierwsze.
Każdy konkurs mobilizuje nas do pracy, prawda, do wyszukiwania nowych kolęd, to znaczy starych kolęd, ale takich czy pastorałek, takich, które się kiedyś tutaj śpiewało. Dużą pomocą była tutaj y, pani Zofia Kosowska, wyszukiwała i była taką wiarygodną osobą, która potwierdzała, czy ta kolęda była u nas śpiewana, czy może w innych regionach, a właśnie to w konkursach jest brane pod uwagę. W tej kolędzie
kto dziś będzie, każdy się ucieszy.
No właśnie ten język, stary język, jakim się tutaj posługiwano. No nie ukrywamy, że my tym językiem posługujemy się również na co dzień, chociaż w takich fragmentach, ale jednak on cały czas jest żywy. No więc czasem tylko dopracujemy, żeby cała kolęda czy pastorałka była właśnie w tym starym języku naszym, jaki tu był w Mętkowie używany.
Przeważnie za każd- w każdym roku, jak występowałyśmy przez te pięć lat, bo teraz online, to zawsze byłyśmy zapraszane na scenę Na rynku krzeszowickim. I tam wykonywałyśmy jedną albo dwie te kolendy, które śpiewałyśmy na, przed jury.
Kozę na powrót sprowadzi do Pana, śpiewa sobie, wykrzykuje dana moja dana.
Nie wolno też, nie wolno też kobietom śpiewać tego, co mężczyźni, więc uważają, najprawdopodobniej to gdzieś jest pewnie zapisane, że po kolędzie chodzili mężczyźni, odwiedzali domy, że to musieli być mężczyźni. Nie wolno się kobiecie przebrać za mężczyznę i, i tam śpiewać. I ten, mężczyźni śpiewają to, co mężczyźni, jak tylko słowa są w kolędzie e, mówiące, że to byłem, to nie może tego śpiewać kobieta.
Męskich utworów. Kobiecie.
Który jest w żłobie położony.